Masz nadciśnienie, żylaki albo bóle kręgosłupa? Pani Maria ze Źrebiec ma na to sposób – stawianie pijawek.
Ich dobroczynne działanie doceniali już starożytni Egipcjanie. Grecy leczyli nimi choroby zakaźne, a w dziewiętnastowiecznej Europie słój z pijawkami stał w każdej szanującej się aptece. W dwudziestym wieku ich sławę przygasił nieco rozwój nowoczesnej medycyny, ale w ostatnich latach znów o nich głośniej. Wie o tym dobrze pani Maria ze Źrebiec, która zdobyła certyfikat hirudoterapeutki i przeprowadza zabiegi stawiania pijawek.
Szukałam leku dla siebie. I, a ponieważ zawsze się interesowałam medycyną naturalną, więc zaczęłam szukać w internecie czegoś dla siebie, żeby, bo leki były bardzo drogie i nieskuteczne.
Lista schorzeń leczonych pijawkami jest długa. Żylaki, zakrzepowe zapalenie żył, hemoroidy, procesy starzenia, depresja, reumatyzm, bóle stawów, choroby kręgosłupa, trudno gojące się rany, obrzęki powypadkowe, krwiaki i zakrzepy, nadciśnienie i niedociśnienie, wrzody żołądka i dwunastnicy, przerost prostaty.
Bardzo dobre są na wszystkie choroby z, z, krążeniowe. Bardzo dobrze działają pijawki na serce, leczą serce, leczą wątrobę, żylaki, wszystkie bóle jakieś kręgosłupa, kolan, kości reumatyczne. Także tutaj pijawka właściwie to ma i odmładzająco.
Ponoć pijawki postawione na podbrzuszu pomagają także na impotencję.
Leczą, leczą męskość i panowie są bardzo zadowoleni.
Czyli rozumiem, że takich pacjentów pani miała, którzy właśnie po to przyszli.
Miałam i proszę mi wierzyć, że z dużym sceptyzmem do tego podchodziłam, no ale że są dobre efekty i faktycznie są.
Mimo tych dobroczynnych właściwości u niektórych pacjentów już sam widok pijawek budzi popłoch.
Tak, już były takie, tak kwiczały, histeryzowały, ale po przystawieniu pierwszej pijawki już były oswojone, następne już by same postawiły.
Niech pan powie, czy się pan boi.
Już co ty? <laughs> No nie boję się, ale tremę mam.
Same zabiegi nie są bolesne. Gdy pijawka przyssie się do pacjenta, uwalnia wiele substancji do krwiobiegu, w szczególności hirudynę, która zapobiega krzepnięciu krwi. Pacjent ma gorsze samopoczucie nazajutrz po zabiegu, ale już następnego dnia odzyskuje wigor z nawiązką.
Przystawianie pijawek jest bezbolesne, ale po pijawkach występują uciążliwości, ponieważ leje się czasem do dwóch dni krew. Po, wycieka krew, to dobrze, bo się organizm oczyszcza, to nie leci czysta krew, tylko taka maź. Schodzi, oczyszcza się organizm.
Zanim pijawka zostaje wykorzystana do zabiegu, przez kilka miesięcy przechodzi głodówkę. Wszystko po to, by zdecydowała się przystać do skóry, gdy hirudoterapeuta będzie chciał ją zaaplikować pacjentowi. A trzeba pamiętać, że nie każdemu pacjentowi się je przystawia. Takich zabiegów nie stosuje się u osób chorych na hemofilię, anemię, a także u dzieci poniżej trzynastego roku życia i kobiet w ciąży. Większość jednak dobrze znosi hirudoterapię. Ile trwa taki zabieg?
No, do półtorej godziny trzeba liczyć, bo zanim chwyci, nie zawsze chcą chwycić.
Współcześnie do leczenia można używać tylko pijawek hodowanych w warunkach laboratoryjnych. Stosowanie tych pochodzących z naturalnych źródeł obarczone jest bowiem ryzykiem. Mogłyby przenosić choroby i pasożyty. Dlatego w pijawki pani Maria zaopatruje się w specjalistycznej farmie z Opola. Za jedno takie zwierzątko płaci około dwudziestu złotych. Każda pijawka może być użyta tylko raz. Potem ląduje w słoiku z denaturatem, a następnie trafia do pieca. A co o tej metodzie leczenia sądzą lekarze? Okazuje się, że na to pytanie trudno dać jednoznaczną odpowiedź.
Opinie są dwuznaczne. Jedni jest dużo zwolenników leczenia pijawkami, a drudzy no, negują po prostu tą formę terapii.
Każdy, kto zdecyduje się na zabiegi przy użyciu pijawek, powinien jednak pamiętać, że nie są one panaceum na wszelkie dolegliwości. Mogą natomiast wspomagać leczenie.